Cicho teraz.
Cicho, cicho, bo cytryna mówi.
Gabryś. Gabryś.
Odejdź, bo nie widać.
Puść mnie.
I się biją. Jaka śmieszna.
O ja, no. A jak zobacz, wszystko widać, co?
Hmm.
Jak sprawdzić, czy cytryna jest dobra?
Możesz podejść, Adaś, chodź bliżej.
O, teraz jak
Idziesz, Adaś? Pa.
Mandarynka! A to jest gorące w środku.
No skąd?
Przecież to zimny ogień, zimny ogień nigdy nie jest gorący.
O, ale strzelił.
Wyszedł.
Śmierdzi papierosem.
Czym? To to jajko tak śmierdzi.
Macie tu oddymiać? Nie, ten.
A jajko czuć, nie?
No.
Jest tu ładnie.
A jajko się tam w środku ugotowało. A weź zobacz, czy się ugotowało.
Zobacz.
Co, jajko?
Nie, nie
No?
No białko ścięło.
ugotowało się.